Najlepsze coinsy do F U T dwadzieścia dwa kupisz tylko na supercoinsy kropka p l. Z kodem FANTASY dostaniecie dziesięć procent zniżki na coinsy. W drugim tygodniu promocji kupujący monet mają szansę na wygranie kolejnych superkart, a na fanpage'u SuperCoinsy znajdziecie konkurs o Drogbę Icon Moments. Link do szczegółów promocji w opisie, polecam. Cześć, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. Witam Was dzisiaj w losowaniu grup Mistrzostw Świata, czyli czymś, co, co czeka nas w rzeczywistości już jutro. My sobie dzisiaj zrobimy te losowanie z racji tego, że kiedyś na moim kanale takie losowania się pojawiały i, e, myślę, że bez zbędnego przedłużania możemy sobie zacząć. Na początku wylosujemy oczywiście zespoły do wszystkich tutaj grup. E, Katar oczywiście znajduje się w grupie A jako gospodarz, takie coś oczywiście w rzeczywistości też tutaj będzie miało miejsce. No tak więc rozlosujmy tutaj, e, wszystkie te drużyny. Ok, e, i tak to będzie wyglądać. Lecimy już z koszykiem drugim. Ja jeszcze tylko szybko chciałem dodać dwie ważne rzeczy. Jedna, zostawcie łapkę w górę, jeśli odcinek Wam się spodoba, a link do tego znajdziecie w opisie. I druga ważna rzecz, wiem, że obiecałem filmy co dwa dni w ostatnim czasie, tylko doszło do dosyć niefortunnej rzeczy, mianowicie zepsuła mi się konsola. Musiałem ją oddać na gwarancję, czekam już około dziewięciu do dziesięciu dni. E, wydaje mi się, że w przyszłym tygodniu już powinienem ją dostać z powrotem i wtedy materiały z FIFA dwadzieścia dwa wrócą. Do tego czasu będę starał wymyślić się coś, co jakby nie wymaga FIFA, e, do nagrania filmu, ewentualnie postaram się pożyczyć po prostu, e, gdzieś <clears throat> jako opcję rezerwową. E, dobra, lecimy z drugim koszykiem, nie przedłużam. Szwajcaria, Katar. No nieźle, no nieźle, czyli Szwajcaria tutaj no trafiłaby po prostu fantastycznie. E, Belgia z Niemcami, okej, czyli tutaj nam się już tworzy taka mała chyba, e, grupa śmierci. No to było oczywiste, że gdzie Niemcy nie trafią, tam, e, ta grupa będzie wyglądać niesamowicie mocno. E, Brazylia, Stany Zjednoczone, okej, ciekawie. E, Chorwacja z Hiszpanią. Francja, Dania, czyli już mieliśmy chyba taki klimacik, jak się nie mylę, na ostatnich mistrzostwach, e, Europy. Mm, dalej mamy Urugwaj z Portugalią, Meksyk trafia do Anglii, no i oczywiście, chcąc nie chcąc, Holandia musi zagościć w grupie H z Argentyną. Czas na koszyk z reprezentacją Polski. No i tutaj zobaczymy, gdzie Polacy trafią. Na ten moment najkorzystniej dla nas byłoby oczywiście do grupy A. No i myślę, że grupa, e, ewentualnie, no nie wiem, no niby w grupie C są Stany, mm, no ale jest też Brazylia. W sumie grupa G wydaje się ciekawa. Anglia, zawsze mecze z Anglią były ciekawe. No a do tego Meksyk, z którym według mnie jak najbardziej możemy, e, toczyć walkę. No i zobaczmy. Tunezja, Tunezja ze Szwajcarią i Katarem. Co to w ogóle za grupa się tutaj tworzy fatalna? Znaczy no fatalna, no oczywiście Szwajcaria nie jest fatalna, no ale mam na myśli głównie tutaj ten Katar. Zobaczmy dalej. Belgia, Niemcy, a także Senegal, ok.
Do tej grupy Polska nie mogła trafić, bo już mamy dwa zespoły z Europy, a jest takie coś, że oczywiście nie mogą być trzy zespoły z jednego kontynentu w jednej grupie. Zobaczmy dalej, mamy Iran trafiający do Stanów Zjednoczonych i do Brazylii. W dalszym ciągu mamy Japonię z Chorwacją i Hiszpanią. Ok. Francja, Dania, tutaj Polska nie może trafić i trafia tutaj Korea. Ok, zostały nam grupy F, G i H. Do każdej z tych grup Polska oczywiście może trafić, no i zobaczymy, gdzie trafi. Do grupy F trafia Maroko, czyli Serbia i Polska trafi do jednej z tych dwóch grup. Polska trafi do grupy H, bo Serbia trafia do G. Tak więc mamy Polskę z Argentyną, z Holandią. No ta grupa byłaby na pewno ciekawa, szczególnie pojedynek tutaj Lewandowskiego z Messim na boisku. No i w sumie z Holandią myślę mielibyśmy na pewno jakieś szanse. Holandia to nie jest już ta sama Holandia, co jeszcze e, pamiętam ją bodajże z Mistrzostw Świata dwa tysiące sześć albo dziesięć, już sam nawet teraz nie pamiętam. Natomiast wiem, że e, daleko, daleko wstecz sięgając mojej pamięci. No i zobaczmy e, koszyk czwarty. Tutaj jeszcze oczywiście nie znamy wszystkich zespołów. Kiedy wy oglądacie ten film, już te zespoły są właściwie e, prawie wszystkie znane. Natomiast ja go nagrywam dzisiaj w środę wieczorem. No i jeszcze zespołów wszystkich nie znamy. Grupa A, Ekwador, czyli finalnie no ta grupa A to Katar, Szwajcaria, Tunezja i Ekwador. No jak miałbym typować, no to pierwsze miejsce Szwajcaria, drugie myślę Ekwador, ewentualnie może Katar, jeśli przygotował się w jakimś stopniu do tych mistrzostw u siebie granych. Grupa D i tutaj trafia Kamerun. Z tej grupy no myślę śmiało możemy typować awans Hiszpanów i Chorwatów, chociaż Kamerun też pewnie gdzieś tam powalczyłby. Do grupy E trafia Ghana. Tutaj myślę, że też śmiało Francję i Danię możemy sobie typować. Kolejna grupa, czyli grupa C, tutaj trafia ten ostatni zespół z UEFA, czyli to będzie pojedynek bodajże pomiędzy Ukrainą a Szkocją, tak? No i jakby ten ostatni taki baraż, który niestety z powodu wojny nie może być rozegrany. Następnie do grupy B trafia Arabia Saudyjska, no i tutaj mamy też taką, myślę, dosyć jasną sytuację, czyli faworytów Niemcy i Belgię, no i Senegal, który ewentualnie gdzieś tam będzie pewnie starał się nawiązać walkę. Do grupy F trafia Kanada. No tutaj też sytuacja raczej jasna, Portugalia, Urugwaj faworyci, Maroko z Kanadą gdzieś tam będą star- starali się te punkty zdobyć. Kolejna grupa to jest grupa G, tutaj mamy zespół z kwalifikacji, no i mamy też tutaj zespół z ostatnich kwalifikacji, który trafi do Polski. Nie pamiętam szczerze mówiąc, kto będzie mierzył się w tym pojedynku. Nie wiem, czy nie czasem Australia z... Nie, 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 tu będzie chyba Australia. Wiecie co? Chociaż nie, musi być tu, bo tutaj mamy... To nie wiem, czy tu nie będzie pojedynek pomiędzy Australią, no i potem mecze jeszcze się nie skończyły, bo są właściwie dzisiaj w nocy, które też mają znaczenie przy tym losowaniu. Tak więc tak by wyglądała grupa Polski, którą my sobie tutaj ewentualnie rozlosowaliśmy. No i co? Myślę, że Polska śmiało miałaby szansę z takiej grupy wyjść.
Sprawdziłem sobie na szybko tutaj e, te kwalifikacje. Mm, a, czyli prawdopodobnie będzie to pojedynek. E, mm, Wiadomo, jak to było zazwyczaj na Mistrzostwach Świata i Europy, gdzieś tam Polakom nie szło często w grupie, tak jak chociażby cztery lata temu. Natomiast y, pamiętamy Euro dwa tysiące szesnaście, gdzie Polacy doszli naprawdę nieźle e, daleko e, i tam mieli szansę nawet wyeliminować Portugalię wtedy w karnych, która później zwyciężyła. No tak więc y, myślę, nie ma rzeczy niemożliwych. Jestem ciekawy, czy tutaj jakaś grupa mniej więcej pokryje się w, z tym, co w rzeczywistości będzie. Wy na koniec, jak sobie wylosujecie, możecie pobrać sobie zdjęcie na przykład, jak chcecie mieć. E, możecie w ogóle sobie restartować i w nieskończoność się bawić. Możecie także wylosować w sekundę te wszystkie grupy. No jak widzicie, tutaj trafiliśmy do grupy A. Myślę, że nikt nie miałby przeciwko, żeby w takiej grupie się znaleźć. No grupa A to na pewno będzie niesamowicie duże szczęście i dużo zespołów będzie chciało do niej trafić. Na dzisiaj jednak to już wszystko. W komentarzu przypiętym, jak i w opisie znajdziecie link do tej strony. Możecie też się pobawić, możecie dać znać, jak wam poszło. No i co? Na dzisiaj to tyle. Dzięki, że oglądaliście. Życzę wam miłego dnia. Trzymajcie się, do usłyszenia i siemanko.